Cześć Wam. Dzisiaj taka zajawka z życia, a mianowicie sterowanie bramy zastępcze, tak? Padł moduł, który sterował tą bramą, oryginalny, i z racji tego, że czas oczekiwania jest długi, zbudowałem coś takiego. Żeby coś było tymczasowo, tak? Tutaj był mechanizm u góry, który można było ręcznie tym sterować, tak? Ale też się już tryby wytarły, więc nastąpiła taka potrzeba, żeby zrobić na szybko jakiś układ, który otworzy nam tą bramę. Tak. Co tu mamy? Mamy tutaj transformator 24 na sterowanie, tak? Zabezpieczenie sterowania, zabezpieczenie trójfazowe w innej skrzyneczce. I tak. Zamontowałem taką kasetkę na szybko. Włącznik bezpieczeństwa. Nie wiem, czy to widać. Przyciski góra-dół. Tak. Tutaj mamy dwa styczniki. Jeden stycznik, czyli ten. On jest od otwierania do góry. Drugi do dołu. Tak. I teraz jak to jest zbudowane? Transformator 24 V na sterowanie. Tak. Leci sterowanie przez wyłącznik bezpieczeństwa. Z wyłącznika bezpieczeństwa na przyciski. I tak, przycisk górny załącza nam na chwilę, zaraz powiem dlaczego na chwilę. Załącza nam na chwilę stycznik. Trzymając ten przycisk, drzwi idą do góry, ale nie da się w tym momencie włączyć drugiego przycisku, ponieważ załączając ten stycznik, jego sterowanie idzie przez styk NC drugiego stycznika i na odwrót, czyli żeby nie doszło do takiej sytuacji, że włączamy dwa przyciski na raz i robi nam się zwarcie na wyjściu, ponieważ zasilanie jest tak, trzy fazy nam dochodzą, wchodzą z zamianą na jeden stycznik, znaczy tak, symetrycznie wchodzą na jeden stycznik, na drugi stycznik wchodzą, zamieniając się dwie fazy między sobą, powiedzmy pierwsza z drugą, a później mamy wyjścia połączone ze sobą i wyjście bezpośrednio na silnik, tak?
Co tu jeszcze jest nie tak? Moglibyśmy zrobić z podtrzymaniem. Jednak z podtrzymaniem musielibyśmy zamontować, mają tutaj być docelowo dwie krańcówki, górną, czyli odłączającą nam zasilanie, jeśli drzwi dojdą do danej wysokości, tak? W tej chwili musimy trzymać, ponieważ ze względów bezpieczeństwa, żeby to było odcięte. Później musimy zamontować jeszcze dolną krańcówkę, która nam odetnie drzwi, jeśli dojdą do podłoża, tak? Taka zajaweczka króciutka z życia. Także dzięki za uwagę. Cześć.